Muzeum Historyczne zaprasza najpierw na plener rzeźbiarski, który potrwa dwa dni, dwudziestego piątego i dwudziestego szóstego maja.
Tutaj czeka szereg warsztatów właśnie rzeźbiarskich. Podzielone są na warsztaty rzeźby klasycznej, eksperymentalnej oraz będą przygotowane też stanowiska dla maluszków, którzy sobie nie poradzą z pozostałymi rzeź-, rzeźbami, więc tutaj masa solna oraz odlewy gipsowe czekają na, dla najmłodszych. Podczas wydarzenia będą również kilka, będzie również kilka stanowisk rzeźby wielkoformatowej i tutaj będą to bardzo ciekawe po-, pokazy, ponieważ będzie wykonywana rzeźba w, w drewnie oraz w kamieniu. Zapraszamy, to jest, wydarzenie będzie się odbywać w godzinach trzynasta do dziewiętnastej.
Wstęp jest wolny, jedynie pięć złotych trzeba będzie zapłacić za udział w warsztatach. Tradycyjnie już Muzeum Historyczne przygotowało również Słowiański Tydzień Dziecka, który podzielono na dwie części.
O godzinie dziesiątej i dwunastej przyjmujemy grupy e, z placówek oświatowych. Natomiast od czternastej do dziewiętnastej będzie dostępna strefa gier i zabaw dla dzieci.
Organizator przygotował także słowiańską strefę gier i słowiański wodny plac zabaw.
trzydziestego maja oraz pierwszy i drugi czerwiec są to dni wolne od pracy, więc tutaj będzie szereg zajęć otwartych. Będą różne warsztaty, będą pokazy, natomiast w niedzielę będzie również koncert oraz pokazy walk wojów.
Aby wziąć udział w zajęciach, trzeba się wcześniej zapisać. Grupy można zgłaszać od wtorku dwudziestego pierwszego maja od godziny dziewiątej pod numerem telefonu siedem sześć siedem pięć cztery cztery pięć jedenaście. Liczba miejsc jest ograniczona.